Witaj, nazywam się Kasia Brzychcy, jestem autorką projektu Emigracja jest kobietą. Napisałam do Ciebie list, ponieważ projekt ma już pół roku. Postanowiłam Cię spontanicznie napisać list i równie spontanicznie zdecydowałam się go Tobie przeczytać. Będzie w nim nieco podsumowań tego, co wydarzyło się w tym czasie w moim życiu, jak również w życiu projektu. Na samym końcu będę chciała namówić Cię do pracy ze mną i zobaczymy, czy to właśnie z Tobą spotkam się w sierpniu, czyli już za kilka tygodni. Zaczynam czytać. Witaj. Mam nadzieję, że się już znamy. Mam na imię Kasia Brzychcy, jestem autorką projektu Emigracja jest kobietą. W ramach tego projektu, jak już powoli również pod własnym nazwiskiem, wspieram Polki żyjące na całym świecie w realizacji siebie. Pomagam im odnaleźć się w nowej rzeczywistości, wyszukiwać w sobie największe talenty i budować na ich podstawie prosperujące, świadome życie na emigracji. Od założenia projektu Emigracja jest kobietą mija dokładnie pół roku. To czas, w którym każdego dnia odkrywam, jak wiele w życiu zależy ode mnie. Regularnie popycham samą siebie do działania, do pokonywania swoich barier i niezdrowych przekonań. Wiem już, że trzeba to robić nieustannie, bo życie wymaga od nas nieustannego kroczenia naprzód. Kiedy zakładałam ten projekt, głęboko wierzyłam, że będzie on projektem na dużą skalę. Ja bardzo lubię działać na dużą skalę i od zawsze w życiu miałam słabość do wielkich korporacji, organizacji, w których zresztą pracowałam. Kiedy odkryłam, że ja jestem osobą niezatrudnialną, przeraziłam się, ponieważ bardzo wiele z moich głęboko ukrytych przekonań blokowało mnie nieustannie przed regularnym prowadzeniem czegoś, co mogło przynieść mi osobisty sukces pod moim własnym nazwiskiem. Idea wspierania emigrantek okazała się dla mnie tak ważna w życiu, że dałam się całkowicie ponieść temu, co mówiła mi moja intuicja i najzwyczajniej w świecie nic nie może mnie już powstrzymać. Od czasu powstania projektu przeprowadziłam już 6 webinarów z bardzo ważnymi dla mnie osobami, o których jeszcze kilka miesięcy temu mogłam tylko pomarzyć. W grupie zamkniętej Emigracja jest kobietą, w grupie na Facebooku, zebrało się już ponad 900 wspaniałych, ambitnych kobiet. Ja realizuję swoje wielkie osobiste marzenie zostania certyfikowanym coachem i prowadzę indywidualne konsultacje pod tytułem Rusz z miejsca i zacznij realizować siebie na emigracji. Pamiętam, kiedy pierwszy raz usłyszałam nazwę coach, po prostu czułam, że zostanę sofą i marzyłam o tym nieustannie.
Obecnie jestem w trakcie współtworzenia niezwykle inspirujących i mocnych warsztatów Kobieta Świadoma wraz z Pauliną Palian. I to, do czego chcę Cię teraz namówić, prowadzę Mastermind. Cykl spotkań, które w ramach założonej przeze mnie formuły trwają miesiąc. Podczas tych spotkań wraz ze mną i pozostałymi uczestniczkami działamy 5 razy szybciej, osiągając swoje wymarzone cele zawodowe i prywatne. Jeżeli zastanawiasz się nad założeniem organizacji, fundacji, chcesz założyć bloga, swoją firmę, chcesz napisać książkę, widzisz to miejsce, w którym chcesz się znaleźć, ale nie wiesz, jak tam dojść, zapewniam Cię, że w grupie Mastermind ze mną otrzymasz wszystko, czego będziesz potrzebowała. Czyli głębokie wsparcie, moc inspiracji i w co głęboko wierzę, otoczysz się właściwymi ludźmi. Szczegóły znajdziesz z łatwością na mojej stronie www.emigracjajestkobietą.com.pl. Teraz życzę Ci, abyś miała odwagę pozostawić w tyle wszystko, co Ci już więcej w życiu nie służy i obrała kierunek na realizację siebie. Gdziekolwiek teraz mieszkasz, zapewniam Cię, to jest możliwe. Pozdrawiam Cię z Kopenhagi. Kasia Brzychcy.